Musi być takie, to jest, później przechodzę na hip-hop, no teraz jestem, wiesz, teraz jestem prawdziwym, kurwa, studentem, rozumiesz ty to? Czaisz bazę University Warszawski? Elita spod gołębnika, kurwa. No musi być, wiesz, no wstęp, no tu musi, że jestem, kurwa, wykwalifikowanym człowiekiem takim, że wiesz, że chuj. No nie ma chuja we wsi, nie ma drugiego takiego jak ja. Na University of Warsaw, nie, kurwa?
Ja mam brodę, on jest Brodnicki, popieram. Obiektywny Radom, najbardziej jadę PiS.
Ty wrzucisz to zdjęcie, a ja zdjęcie z Tuskiem i, i od razu możemy, wiesz, ty do PiS, ja do Platformy przechodzę. To musi być szybko też, bo ja mówię, wiesz, ja mówię za wolno po prostu, z reguły.
Ja wiem.
Bo tak się tego Suskiego słucham, wiesz, idioty. Wróć, kurwa. Tego Suskiego słucham, wiesz, idioty. No. Gdzie trzeciego roku Uniwersytetu Warszawskiego? Kurwa, jak? Podstawy politologii, kurwa, podstawy życia, no. Jej, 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 jej. Już jest nieźle, no.